Odpowiedź dziennikarki TVP na zarzut Krzysztofa Stanowskiego i wypowiedź Marka Jakubiaka na temat propagandy aborcyjnej.
To w uzupełnieniu do pana Stanowskiego jeszcze zacytuję pana profesora Bartoszewskiego, który niegdyś mówił, że kiedy pijany zwymiotuje na mnie w autobusie, to nie jest to obelga, jest to nieprzyjemne, nie każdy może mnie obrazić. A teraz głos zabierze pan Marek Jakubiak.
Ja nie sądzę, żeby panią ktoś chciał tutaj obrażać. Natomiast mówienie o tym, że prawem kobiety po to, żeby mieć dziecko, to prawem trzeba mieć tą możliwość zabijania dziecka, to jest dla mnie taki absurd nie do pojęcia, że ja po prostu nie, przez gardło mi to nie przechodzi. Średnio inteligentny człowiek wie, że pani uprawia teraz propagandę. Jeżeli nie będziemy wspierać matek, rodzin, tworzyć atmosfery naokoło tego, że rodzina to coś pięknego, że dorosłość to jest wtedy, kiedy mamy nasze potomstwo, kiedy patrzymy w oczy własnych dzieci i własnych wnuków, to wtedy jesteśmy dopiero ludźmi. Ludźmi, którzy tworzą rodzinę. I z tej rodziny, i z tych ludzi tworzą się państwa. To, że dzisiaj mówi się o tym, że przy porodzie umrzesz, nie możesz zabezpieczyć siebie i tak dalej, i tak dalej, to jest czysta propaganda, bo się na paru przypadkach w roku opieracie.